Oczu twoich Jak ja wyglądam? Gdzie mam drugi mikrofon? Nie jest dobrze, jest pełno śniegu. A jeździć po śniegu grozi to rozbiciem wozu. Dojechaliśmy na miejsce. Jedno z fajniejszych miejsc, jakie znam, jeśli chodzi o odpoczynek i pyszne jedzenie. Boreczna, Dolny Śląsk, czyli tak zwany dawny OS od lat Michałkowa. O, są i oni. O której przyjechaliście? Siema. Z Poznania czy z Berlina jechaliście?
Ja z Berlina. My z Poznania.
Wszyscy z Poznania w końcu, Jakubie. Jak my dobraliśmy zespół? Idealnie.
Najlepiej, najlepiej.
Tu jest najpyszniejsze jedzonko na świecie. I to nie jest post sponsorowany. Igorze, to jest ekstra miejsce. A Igor generalnie, który tutaj sobie siedzi obok, jutro będzie też jeździł na testach drugim autem. Zawsze taką drogę lepiej sobie podzielić na dwóch kierowców. To jest ten Igor. Mały Igor.
Już nie taki mały.
Mówię mały, bo to jest super temat, że jest tak w młodym wieku. 208 R2. Te magiczne słowa oznaczają, że to jest bardzo szybki wóz, jeden z fajniejszych, jaki jest dostępny na rynku. Ja bym chciał dwa słówka. W przemówieniach jestem mocny, ale w takich momentach mam zawsze trudność. No, zajebistą robotę mamy jakby do zrobienia w tym roku. Jutro ważny dzień, żeby poustawiać samochód i chciałbym się jutro trochę być mniej miły już i się wyłączyć i zrobić z Przemem i z Kubą robotę już taką typowo pod kątem ustawienia samochodu. Mamy 7 rajdów w tym roku. Jesteśmy i tak bardzo już daleko, jeśli chodzi o naszą wiedzę wspólną. Mega przewagą naszą nad konkurencją jest to, że w innych zespołach przy takim stole siedzi pilot, kierowca, kilka jeszcze osób, a zajebiście istotnym elementem w tej kwestii jest to, że siedzimy tutaj każdy ze swoją familią. Będziemy się przez ten cały rok pewnie nieraz kłócić, ale żebyśmy rozmawiali, jak komuś coś nie pasuje. Także ja bardzo dziękuję i od jutra zaczynamy ten sezon tak naprawdę. Nie jest dobrze. Jest pełno śniegu. W takich warunkach na pewno rajdu Świdnickiego nie będzie. Szkoda, bo poinformowaliśmy kibiców o testach. Testów na pewno w takich warunkach nie będziemy robić. Są to ogromne koszty, a jeździć po śniegu grozi to rozbiciem wozu i przede wszystkim konieczności innego setupu i tak dalej. Dzień dobry. <laughs> No, gdzie by tu zadzwonić, Artur? Halo, halo, Arturze? Czerwony alarm, potrzebuję twojej pomocy. Spadł śnieg i potrzebujemy wysłać na kamionki sprzęt do odśnieżania.
Dobra, dobra. No to poczekaj chwilę, zadzwonię do Doroty.
Przede wszystkim tak, nie chcemy ziemi, tylko chcemy to odśnieżyć i posypać.
Mhm, dobra, dobra.
Dowiesz się, czy mogą i tylko daj mi znać wcześniej o kosztach, żebym nie upadł na głowę, nie?
No dowiem się, dowiem się. No daj mi chwilę, to ja się rozpytam, no.
Dziękuję ci bardzo, pa. Mam tutaj lokalną osobę, która od lat mieszka. No i wie, gdzie zadzwonić. Co prawda to pewnie nie jest problem zadzwonić po odśnieżarkę. Powiedzieć, dzień dobry, chciałbym odśnieżyć, ale lokales na pewno załatwi to szybciej. Jakubie, i co?
Zima.
A jest szansa, że tam nie ma śniegu, bo to jest trochę niżej, nie?
Zawsze jest szansa, są góry. Za drugą górą może być inaczej zupełnie, nie? No musimy tam podjechać, zobaczyć, no. Inaczej się nie dowiemy.
<clears throat> Dzwonimy do organizatora testów, który pewnie się rozstawia już. Dowiemy się, jaki jest warun. Krystianie, dzień dobry. Jak tam sytuacja? Jesteś może na miejscu?
Już dojeżdżam, ale już chłopaki są, mówią, że jest śnieg. No, Solanka pojechała przed chwilą.
Mhm.
No nie pada już.
Mhm.
Od strony Kłodzka nawet słońce wychodziło. To znaczy, <laughs> nie mam siły, powiem ci, bo to jest pojebane. O 5 rano wstałem, patrzyłem, nie było k***a grama śniegu, o 6 było już k***a 5 centymetrów.
Jak chcesz ściągnąć normalny sprzęt, ten sprzęt, który teraz pojechał, to jest od ciebie, czy po prostu drogowy, który przejechał sobie przez OS?
Znaczy to jest drogowy, no ale jakby na naszą prośbę pojechał.
To tylko soli, nie odśnieża.
Znaczy no to nie ma co odśnieżać, bo aż tak dużo tego śniegu nie ma.
Okej, dobra, wszystko wiem. Do zobaczenia, cześć. Ekstra? 3 na godzinę? Nie da się jechać, ale dramacik, no takie piękne testy miały być.
Monte Carlo.
Ale zawsze było tak, że jak zaczynaliśmy testowy, początek rajdu było źle, to potem go wygrywaliśmy. Chciałbym iść tą ścieżką. Ty, jest w ogóle tyle śniegu, że nie widać drogi, nie? Tyle śniegu na masce w sensie. Nienawidzę drugiego prawego zakrętu.
Rozmawialiśmy o tym. W obie strony jest chujowy.
Jest na odwrotnym kącie, bardzo szybki i wystaje murek betonowy. Droga jest bardzo wąska, trzeba to przejechać szybko, czy jeżeli przejechać szybko jak należy, to musisz ten murek minąć 2,5 centymetra.
Jak często gasi ci samochód?
Jak często? Bardzo często. Ja nie potrafię, nienawidzę parkować, bo nie potrafię. Bardzo nie lubię sprzęgła w aucie. Nie mam lewej nogi wyczutej, ale to dlatego, że mam tą nogę po operacji i mam tam żelastwo. Nie działa sobie płynnie, tylko działa tak, więc dla mnie sprzęgło to jest katorga. A mamy tu dramatyczną oponę, bo ten wóz, którym jedziemy, wzięliśmy 3 dni temu i to będzie nasz samochód do zapoznania z trasą. Pan, od którego kupowałem ten samochód, mówił, że tu jest całoroczna. Co powiesz o oponie całorocznej, jak to ekstra działa?
No ale wiesz, to zależy, czy samochód jest używany cały rok, czy nie cały rok. Bo jak na przykład nie używasz samochodu cały rok, to wtedy masz sezonową oponę. Jak jeździsz nim cały rok, to opona całoroczna, jak sama nazwa mówi, cały rok jest nijaka. Znaczy do niczego cały rok jest wtedy, nie?
A szczególnie w warunkach takich, jak mamy teraz, jest dramatycznie dużo śniegu.
Tak jest. Opona całoroczna nie działa na takim śniegu. Ona ma trochę lepiej działać jak opona letnia, ale tak.
W tym miejscu to jest podczas rajdu szósty bieg, czyli dwie paki. Nigdy nie jechałem tu z prędkością 40 na godzinę.
Ale zobacz, jaka pogoda.
Ale cieplutko.
Umyję ci szybę, co?
No. Dobra, mów, kiedy 50 będzie.
Ale 50 groszy? To zwalniaj, musisz zwalniać. Hamuj, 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 już, już.
I musi być na równo po prostu, wtedy zakończymy.
A jak nie, to wtedy stuwa, tak?
Ale jesteśmy jak zwykle spóźnieni, a lubimy tracić czas na takie kurwa.
<laughs> Pierdolę ty. No, kurwa.
Kurwa, dalej.
Czyli ile teraz?
No 100, 150 będziemy szli.
100. Dobra. Wolniej, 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 wolniej. No nie umiesz.
Kurwa. A oni dzwonią 17 raz, gdzie my jesteśmy, nie?
Dobrze, że zbiornik jest tylko na 500 litrów, nie?
Dobra, jedziemy dalej.
Taka jest zasada niepisana, ale taka ustalona chyba od wieków w tym sporcie, że to zawsze ten bogatszy jest ten, co kieruje, kierowca. Więc pilot się nie wybiera do kasy generalnie, więc żeby nie wyglądało na to, że ma zapłacone za siedzenie w samochodzie, to umyje szybkę, nie? A w tym czasie kierowca płaci za paliwko i umyłem ci szybę.
Dzień dobry. Tak.
Z tym.
Najchujowsze jest to, że im dalej, tym gorzej.
Jedzie jeszcze Solanka.
Mhm.
Jeszcze ma przyjechać raz.
Moja optyka na to jest taka, że to nie zejdzie. Byśmy musieli tutaj wysypać 6 wywrotek i poczekać 4 godziny i może, nie?
No, to będzie taki cały dojazd.
Jest jeszcze w miarę, dojazd jest jeszcze, no, dojazd jest jeszcze spoko.
Mokre, ślad, breja. A to grozi takim dzwonem.
Grozi takim właśnie, wiesz.
Dzień dobry. Ale to jest pięknie. Jaki tu jest zapaszek taki właściwy.
Myślę, no, że fajne jest takie coś, że każdy kibic może przyjść jakby poza stricte rajdem, popatrzeć sobie na rajdówkę z bliska, porozmawiać.
Co sądzicie o dzisiejszych warunkach?
Kurczę, nie no, to jest w ogóle Meksyk jakiś, nie?
Typowe stricte zimowe.
Bo to miała być w tym tygodniu piękna, słoneczna pogoda po 10 stopni, a wczoraj patrzyłem na pogodę, to <laughs> 3 stopnie i śnieg, także mówiłem, o to dzisiaj akurat będą warunki jak na Monte, tak? <laughs> Także będzie ciężko z testowaniem, bo na Mistrzostwach Polski to nie ukrywajmy, no takich warunków raczej nie będzie.
Ale ty jesteś mały brzdąc.
Dzisiaj miałem szczepienie, a teraz przyjechaliśmy szczepić na rajdy, także zaszczepić, dokładnie.
Zaraz będziemy mieli informację o innej drodze i jedziemy na inną drogę.
Aha, a powiecie gdzie?
No oczywiście, że tak. No, to o to chodzi, żeby każdy wiedział, a nie, że...
Bardzo fajnie.
Wiktor, który z nami jedzie, jest młodym, zajebiście szybkim driverem i będzie nam towarzyszył gdzie się tylko da, żeby się dowiedział jak najwięcej, żebyśmy potem się na niego denerwowali, że jest naszym konkurentem. Taki jest plan na Wiktora. 120. Hamuj. 4 prawy krótki i syf otwarty 2 plus lewy 350. 2 plus prawy syfek out. Hamuj szczyt lewą. 4 lewy prawy krótki nie ciąć. 150 szczyt.
Tu mamy hamuj 4 prawy syf krótki i otwarty 2 plus lewy.
Krótki to jest.
Ten.
A ten otwarty.
Otwarty. 350. Hamuj śladem. Wczesny 2 plus prawy out. 120 prostój. Przyhamuj 2 plus prawy syfek out. Hamuj szczyt lewą. W 4 lewy prawy krótki nie ciąć. 4 lewy prawy krótki nie ciąć. 6 minus lewy szczytem krótszy. On tak lubi, zostaw. Hamuj 6 prawy, wypuść 50, nie spiesz. 2 plus prawy. 6 prawy, wypuść 50, nie spiesz. 2 plus prawy.
Nie miałem takiej sytuacji podczas testów, żeby zmieniać w ciągu dnia, żeby szukać nowej drogi. Poranny AOS był na tyle śnieżny i to możecie się dziwić, czemu nie jeździliśmy po śniegu, jak rajdy odbywają się po śniegu. Natomiast na rajdach takich jak Szwecja masz inne zawieszenie, inną oponę, kolcowaną W Polsce takich rajdów nie ma, nie mamy takiego setupu, więc musieliśmy trochę kurczowo skupić się na tym, żeby znaleźć inną drogę. Minęło już ponad pół dnia. My jeszcze nie siedzieliśmy w rajdówce, mamy nową, trochę przypadkową, mało rajdową drogę, ale warto te kilometry robić. Ta droga jest bardzo podobna do drugiego rajdu, który będziemy mieli w sezonie, czyli do rajdu nadwiślańskiego. Dużo prostych, dużo oporów. Opór to jest zakręt 90 stopni, gdzie dalej nie ma krzyżówki, gdzie dalej jest jakieś pole. Tu dużo jest takich miejsc, jest kilka bardzo szybkich miejsc. Droga nie wybacza błędów, bo jest bardzo wąska, od razu po jej bokach przy krawędziach są rowy. No ale takie są rajdy, trzeba sobie poradzić w każdych warunkach. I ekstra, że udało się tą drogę znaleźć jakąkolwiek, żeby ten dzień nie był stratny, bo cały zespół przyjechał, fura, wszystko przygotowane.
Ty opisujesz tam 5 minus prawy i tak dalej, nie?
No.
No to ogólnie co oznacza to 5 minus prawy?
To jest tak, że jak masz drogę, nie? I dzielisz sobie drogę na 6 równe części, 6, 5, 4, 3, 2, 1, to to jest jeden prawy, dwa prawy, trzy prawy i tak dalej, nie? 6 to jest najszybsze. A teraz jak jest coś pomiędzy, takie 3,5, to ja sobie nie piszę 3,5, tylko 3+, że to jest szybciej niż 3, ale mniej niż 4. Normalne pytanie. Wiktor zadał pytanie, co to jest opis? Bo ma z tym pierwszy raz do czynienia, do tej pory jeździł w rallycrossie i w różnych historiach treningowych, a pierwszy raz jest na odcinku specjalnym, bo taki jest jego cel, żeby być kierowcą rajdowym. Zrobię wszystko, żeby był pioruńsko szybki. I zadaje normalne pytania. Zaczyna się od normalnych pytań, co oznacza ten opis. Więc na szybko sobie powiedzieliśmy, a nad tym będziemy siedzieć potem całą resztę dnia, żeby dowiedział się jak najwięcej i wyciągnął z tego jak najwięcej. Mi też kiedyś ktoś pomógł, był to Tomek Kuchar. A teraz fajnie przekazywać tą wiedzę komuś innemu, a nie zamykać się w domu, jak się skończy jeździć i myśleć sobie, jak było, a młodzież nie będzie nic wiedziała. To nie jest fajne, dlatego robimy to inaczej.
Jakie odczucie?
Zimno, ale zaraz będzie gorąco.
Colin po raz pierwszy wsiada.
Mam wrażenie, że mógłby się lepiej rotować w wolnych zakrętach, aczkolwiek jest ślisko, bo jest piachu dużo, nie? Natomiast auto jest tak kurwa wyważone, jestem w szoku, że on nie ma takiej tendencji, że jest czymś się wkurwia, tylko po prostu jedziesz. Zapierasz. Absolutnie topowy wóz, jeśli chodzi o takie rzeczy, szybki, jakby rozpędza się stary zajebiście. I uważam, że jeśli opanujesz jego wady, bo na pewno ma jakieś wady, czyli te wolne zakręty mogą być, nie? Bo on tak na przykład nie chce zrotować, nie? Że powinien się zabrać, a nie zabiera się tak, byśmy chcieli. Natomiast trudno powiedzieć, kurwa, co jest na drodze. Tak, więc jak to jest do opanowania, stary, można nim robić rzeczy, których fiestą byś się bał zrobić. Czyli takie zakręty ze szczytu, takie, które masz szczyt i potem schodzisz w siodło i masz szybki prawy zakręt, no to boisz się, że coś tam będzie odklejać. On to przyjmuje, stary, kurwa, na miękko. Pum, pojechane, nie?
Są tutaj trzy szybkie zakręty, jest za delikatne, żeby się wjechać, a przez to, że jest wąsko, to on dosyć daleko się tam zapiera. Nie wiem, kiedy zareaguje i na tej wąskiej, szybkiej drodze, nie wiem, czego gdzieś nie przyślizgnie i tak dalej, te 20 centów to nie jest problem, tylko tu nie ma w ogóle jakby marginesu, a od razu są rowy. Pierwsze wrażenie?
Moje pierwsze wrażenia są takie, że to auto to jest po prostu przepaść. Jak obserwuję innych zawodników, to Colin daje mocno radę, tak? I się cieszę bardzo, że wrócił.
Od ilu lat jesteś już z Colinem?
Od samego początku, czyli jak za czasów C2R2 jechał od Czechów, także 2015 rok to jest. No dzisiaj miałem być w pracy, ale wziąłem wolne, tak żeby tutaj być po prostu.
A czy nie? To jest pierwszy prawdziwy, właściwy mój kibic, za co bardzo ci dziękuję i był ze mną od razu, jak wsiadłem, o Jezu, w 64 do auta.
<laughs> W C2R2 jeszcze na razie w Świdnicy, także jeszcze bardzo dobrze te czasy pamiętam.
Tak, ty wtedy byłeś taki, ja byłem niewiele wyższy i wtedy się poznaliśmy. Przechodzimy do losowania. Na każdych testach będziemy chcieli wam dawać znać o naszych jazdach, żebyście mogli jak najbliżej być tej dyscypliny. Losujemy dwie osoby. Jeszcze jak wybiorę osobę, muszę zadać dwa pytania, tak?
Każdy dostanie jedno pytanie.
Maja losuje pierwszą osobę.
Prosto ze spoconego kasku Colina. Wyciągaj.
Uwaga.
Pusta. To jest pusta.
Tak, ale żeby nie było, że pusta, proszę bardzo.
Tak, pusta. Tak, skleiła się.
Ja już wiem. Mariusz Suszyński.
Dla odmiany, jak ma na imię pilot Jakuba Brzezińskiego.
Dzięki.
Myślę, obecny?
Obecny, tak tu obecny nawet.
Jakub Gerber.
Brawo!
Dziękuję bardzo.
Kubie się to auto podoba już i nie chce za dużo zmieniać. A jesteśmy na testach, a na testach się zmienia.
Czyli jakie opony teraz zakładamy?
Czarno okrągłe.
<laughs> Jakie wrażenia?
Wrażenia bardzo dobre. Bardzo dobre z dobrym kierowcą.
Przepraszam, zesrałeś się na rzadko czy na...
Zupełnie, zupełnie.
No to spełnienie marzeń. Ja przez całe życie chciałem takim samochodem się przejechać, także dla mnie to te przeciążenia, te przyspieszenia, to się w głowie nie mieści, a bardzo mi się podoba ta otwartość tutaj. W ogóle bardzo kibicuję. Już od początku obserwowałem na YouTubie z tych wydarzeń takich transmisję i wierzę w to, że tutaj brakuje czegoś takiego, że to można zrobić inaczej niż dotąd. Mogę powiedzieć, że kibicuję rajdom od, już nie chcę mówić 50 lat i czegoś takiego nie było tutaj.
Ogólnie wrażenia są niesamowite. To auto nie dość, że bardzo fajnie przyspiesza, to jeszcze i hamuje, no ogólnie petarda.
To w ogóle dla mnie niesamowite, to, że dzisiaj można tutaj i na testy mogą kibice przyjechać i to, że się przesuwają testy z miejsca w miejsce, to czegoś takiego nie było chyba możliwe dawniej, więc to naprawdę to też jest coś takiego dla mnie imponującego.
Po pierwszym dniu testów jesteśmy, jest ekstra. Szybki OS. OS, który tak naprawdę wyglądał jak drugi rajd w sezonie, czy rajd nadwiślański. Prosta opór, prosta opór, kilka szybkich zakrętów, bardzo wąsko, ciężko do wyczucia drogi. Tutaj było 14 cm z jednej i 12 mm z drugiej strony. Nie było to przyjemne na początku, ale tak mogło być też na rajdzie, więc trzeba było się skupić, jechać od początku. Przewieźliśmy parę osób, super, że kibice nam dopisali na tych testach. Rano trochę zamieszek, ale to też miało swój smaczek. Przenosimy się, gdzieś jedziemy, akcja, organizacja. Jeśli będzie wynik, to będziecie widzieć wcześniej po filmach, ile trzeba było wykonać roboty, żeby to wszystko się spięło jak zębatki.
Dzień dobry. Zaczęło być cieplej, więc zamiast na siłowni to zaczynam od przebieżki po lesie. Całą zimę biegałem na siłowni. W końcu można wyjść, przebiec się w normalnych, przyjemnych, naturalnych warunkach. A zadaliście ostatnio pytanie, czemu nie mamy ciuchów teamowych, skoro to jest zespół i tak dalej. Wszystkie zespoły, wszyscy sportowcy noszą swoje aktualne ciuchy, natomiast to jest bluza 2.21, partnerzy, którzy mega mi pomogli. Natomiast do czego dążę? Ten film ma pokazywać życie zespołu rajdowego. Jesteśmy w trakcie szykowania ciuchów, także zobaczycie, jak te ciuchy się produkują. I lada moment, lada odcinek, będziemy mieli piękne, obecne, nowe ciuchy. Więc tak tylko tematem wyprostowania. Dzień dobry po bieganiu, wyszykowany do pracy, a tak naprawdę jeszcze nie do pracy, bo po drodze ta pani, moja żonka śliczna. Marta dostała propozycję i będzie często podczas naszych filmów. Marta została logistykiem do spraw eventów, wymiana bagaży, gratów i śmieci. Uciekam, ja lecę dalej. Co dawaj buziaka? Nie, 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 nie obchodzi mnie. Przepraszam, akurat Beata jak śpiewa, zawsze, zawsze muszę śpiewać. Już, już, przepraszam, zawsze Beata śpiewa to, a jeszcze jak refren leci. Nie obiecam ci oczu twoich. Dzień dobry. Dzisiaj dzień w Poznaniu, bez większych aktywności, z takich prozaicznych rzeczy. Lecimy do fryzjera, potem jadę do Wiktora Dudka, którego poznaliście na testach naszych ostatnich, któremu chcę pomóc i wziąć go pod swoje skrzydła, którego wziąłem pod skrzydła i chcę z niego zrobić mega szybkiego drivera. Dzisiaj jest dzień treningowy przed rundą Mistrzostw Polski Cross Country, który odbywa się pojutrze na torze w Poznaniu. Jadę do Wiktora, jak tam sobie radzi zobaczyć, a na wieczór stolica, czyli Michał Kujawa i Hubert Maj. Mamy spotkanie w sprawach związanych i z zespołem, i z kilkoma rzeczami, jakimi, to sobie posłuchajcie sami. Idziemy do pani Karoliny. Pani Karolina jest ekstra fryzjerem, uśmiechnięta. A o to chodzi w życiu, żeby być uśmiechniętym.
Kawkę ci zrobię, tak?
Tak, zawsze kawka.
To jest dzień z życia Colina?
Tak jest, to jest Karola, o którym mówiłem. A jaka jest najdziwniejsza historia mają fryzjerzy?
Fryzjer jak ksiądz, więc jakichś takich, no mega to nie mogę powiedzieć.
A to ludzie opowiadają ci różne historie na tym fotelu?
Bardzo, naprawdę różne. Właśnie najgrubsza akcja to była w tym dniu, co ciebie poznałam i przyszedł rano pan. Zrobiłam mu włosy, super, ale ekstra cięcie. Pokazał mi na zdjęciu i po prostu prawie dostał. On zawału, wodę mu przynosiłam, bo on już nie daje rady w ogóle, to tak nie ma być. I po czym wstał, wyszedł, a ja po prostu, nie no, miałam takiego doła.
A gdzie to masz, gdzie to jesteśmy?
Myślę,
Bo ja nie wiem nawet, jaki to jest adres.
Traugutta 38B, Wilda.
Ile mam czasu to trzymać na głowie?
15 minut?
Jak mam iść tak do sklepu?
Tak, to jest blisko, możesz wejść.
Jak ja wyglądam? Dzień dobry. Tak, dziwnie wyglądam.
No to mamy to, lecimy dalej. Dobra, w ogóle tak, tu jest jeden mikrofon. To ja gdzie mam drugi mikrofon? Jak wsiadałem do auta pod fryzjerem, to słyszałem, że coś mi wypadło. Dzwonię do fryzjera, żeby zobaczyli, czy tam jest, no i muszę wrócić, a już byłem przed torem Poznań. Będzie mikrofon? No weź, no proszę, losie. Mała pierdoła, a od razu ile stresu wprowadza. Pod samochód na pewno, nie? Aha, drugi, jakiś inny samochód przyjechał. Sukces. Dobra, lecę na tor Poznań. Dzień dobry, panowie. Dzień dobry, witamy. I co? Jak idzie? A co ty tu masz?
A zaproszenie dla pana.
Zaproszenie. Zobacz, jak wygląda. Zaproszenie na rundę Mistrzostw Polski Rallycross. Pięknie. Opowiedz, jak się jedzie. Ile pojeździłeś?
Ogólnie wyjechaliśmy 3 sesje. Pierwsza sesja nie była zbyt udana, bo nie wstrzeliliśmy się z ciśnieniami, lecz i tak była szybka. No i teraz są czasy coraz szybsze.
A na jakich oponach tu się jeździ?
Na zwykłych drogowych, bo inne nie są dopuszczone w regulaminie. Najgorsze tutaj w Poznaniu jest to, że się robi taki wyryp mocny przy Baobabie na ostatnim lewym szutrowym.
Zbysiu Staniszewski, który przeszedł do rallycrossu. Jest to przerobiona Fiesta R5, czyli samochód takim, którym my obecnie jeździmy. Dzień dobry. Najszybszy kierowca szutrowy w Polsce. A junior będzie cię gonił. Powiedz coś o wozie. Bo generalnie ludzie myślą, że takie coś to w ogóle nie da się tym jeździć w sporcie i tak dalej.
No ogólnie...
Fiat Seicento, który ma 100 lat. A to jest zajebisty wóz, nie?
No dokładnie, na takim jest się najlepiej nauczyć.
Ważne, żeby na początku robić dużą ilość kilometrów i tyle. Zobaczcie, jak się siedzi w aucie wyścigowym, jak chce się jechać wyścigowo-rajdowym, bez prawego fotela. Siedzi się po prostu tak. Pierwszy raz jechałem takim sprzętem. To strasznie trzeba być takim delikatnym, subtelnym w jeździe, żeby tą prędkość szanować.
No dokładnie, no bo tutaj tak naprawdę nie są duże silniki, bo mogą mieć do 75 koni, czy mają 75 koni, prawda? W sekundzie się mieści mniej więcej 5 zawodników.
No do tego tak właśnie myślałem. Krótkie okrążenie, tam nie ma gdzie zyskać, gdzie stracić, jedzie się cały czas płynnie, równo. Shooter gdzieś tam, wiadomo, można wejść szybciej, ale to od razu grozi kłopocikami, żeby go nie uszkodzić. Nie wiem, jaką on ma skalę jakby wytrzymałości ten wóz. Kilka wskazówek dla juniora Wiktora. Przyznam, pierwszy raz jechałem z Seicento rajdowym. Tato Wiktora opowiadał o kosztach, to cały weekend wyścigowy, tak naprawdę już 2 dni wcześniej, bo czwartek, piątek są treningami takimi jak dzisiaj, wychodzi koło 10 koła. Wpisowe na takie zawody, które trwają weekend, sobota, niedziela to jest 2 koła. Obsługa, czyli firma, która obsługuje samochód, czyli mechanicy, to za takie 4 dni liczą 3 koła, plus koszty związane jeszcze z oponami i takiej po prostu życiowej historii wychodzi jakaś dycha. Można powiedzieć bardzo dużo, ale tak naprawdę na motorsport no to jest niewielka kwota na start dla młodych kierowców, bo mogą jeździć rallycross z dyscypliną, gdzie nie trzeba mieć prawa jazdy. Tor jest zamknięty, to daje szansę kierowcom młodym, którzy jeszcze mają prawka, rozpocząć swoją przygodę z motorsportem. Idziemy po zapiekankę, ale pięknie wygląda. To jest ta, o której mówiłem, że jest taka pyszna, pyszna, pyszna.
Mam w umowie, że nie mogę jeść takich ciężkich rzeczy, ale czasami można zgrzeszyć. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Petarda.